Elo, elo, z tej strony awuperek, a dzisiaj jest ze mną.
Mordix.
Dzisiaj jesteśmy świeżo po poprzednim odcinku z Pixelmonów, nawet nie wyszliśmy z gry. To bym w sumie dałem to na YouTube'a, nie wiem, 10-20 minut temu. Dzisiaj, w poprzednim odcinku ewoluowaliśmy Frokiego w Frogadiera. A poza odcinkiem, z tymi dwoma odcinkami, sobie złapałem Triko. Bo wolę Triko od Oddisha, ale potem dopiero to zmienię.
No.
A w tym odcinku moim celem, to będzie chyba trochę krótszy odcinek, będzie ewolucja po prostu Starliego, żeby móc za nim latać? Tak, w sumie po to. A więc szukamy jakichś słabszych Pokemonów teraz. Albo będziemy walczyć z Mordicem, który będzie specjalnie przegrywać, żebyśmy mogli
Też mam jakiś tam.
Ty! Pierwszy level! Pokemon na pierwszym levelu.
Aha.
Nie wiedziałem, czy to nawet możliwe.
A jest jakiś max level w ogóle? Czy po prostu?
Setny. Setny to jest.
Aha, setny.
Max level.
A Muka, wiesz, gdzie jest Muka?
O!
Na resorcie?
Nie wiem zbytnio.
Wikata. Wow. Znaczy ja sobie ten, ekspię sobie levele na tych. O.
Ja też w sumie. Ej, bo jak chcesz, to możesz mi pomóc w tym Starlim. Żeby go też wyeluować. No bo możesz mi?
No, cześć, dziadku. U nas wszystko dobrze.
W Poznaniu jesteśmy.
A więc quick attack jeszcze raz.
Chyba tak, chyba tak.
O, 14 level. No nie. Jest ewolucja! Wreszcie! Może będzie porządne latanie wreszcie. Mam nadzieję, że teraz będzie latanie, a nie na następnym jeszcze ewolucji.
Tak, wszyscy jesteśmy zdrowi. Tak, tylko że tylko klasy 4-8 i na przykład Łucja i Franek zostają. Idą do szkoły. Tak, znaczy nie, 5-8, 5-8. 1-4 jest w tym.
Nie, dopiero na kolejnym. Najgorzej.
Mhm.
Stary Poke Life.
Franiu jest. Dobrze.
34, nie. 34 najgorzej.
A czekaj, który poziom, żeby się Starly ewoluował?
14 właśnie zrobiłem ewolucję. Dopiero potem, ale można dać dopiero od 36.
Nie, bo akurat ten. Aha, i jak wbije 16, to już będzie mógł latać?
36 to będzie mógł na nim latać.
Aha, to już jest.
Dobra. Ja chyba sobie teraz chyba już cel odcinka był zrobiony, czyli ewolucja Starliego, ale tak, no taki niedosyt mam, bo nie mogę jednak latać.
Ja Charizarda wreszcie.
A więc chyba będę szukać po prostu Pokemona, który na pewno będzie mógł latać, albo po prostu będę nadal expić teraz nie Starliego, tylko Sarabię. Jak chcesz, to możemy walkę potem zrobić.
Możemy potem zrobić 1v1.
A jeśli to... A w sumie zrobię sobie tego ewolucję.
Ale szybko. Tego Starliego tak szybko się wbija, bo jest latająca, że ten i.
W sumie poszukam jakichś shiny Pokemonów. Taki shiny hunting zrobię.
A w sumie czym się różni shiny od normalnego, bo tylko.
To, że shiny to jest kilka, to jest niecały procent, że się zespawnuje, że się zrobi shiny.
Aha, i po prostu rzadszy.
Tak, jest o wiele rzadszy i dlatego po prostu jak ludzie się nudzi, to lubią po prostu takich Pokemonów poszukać. Dobra, tutaj nic nie ma.
A Starly ma strasznie OP wing atak, który praktycznie większość tych na hita robi.
Znaczy takich tych robaczków często. Tak ładnie, fajnie można uderzyć.
To znaczy on jest bardzo często skuteczny, ten atak.
No, dlatego na start ten Pokémon jest naprawdę bardzo dobry. Ja szukam w ogóle jakichś Pokémonów. I przy spawnie są te Pokémony, ale tak jak tym dalej się idzie, tym mniej tych Pokémonów leży. Znaczy jest.
No.
O, jest, no. On chyba wrócę na spawn. I tutaj gdzieś pochodzę bardziej.
Jakby co, za chwilę będę miał obiad.
Ej, i teraz takie pytanie.
No.
Co lepiej wyewoluować? Frogradiera na Greninja. Grabina na Grabina, bo najmniej mi brakuje. Ty, co to jest? Dobra. Ty, jakiś mod z niego wypadł. 4.
Masz poksów złapanych? Albo ogólnie ile masz Pokemonów?
Dobra, to chyba jest lepsze. Ogólnie Pokemonów ile mam złapanych? No łącznie mam 5 złapanych. Bo starter.
Aha, to ja też.
Jak chcesz, to możemy teraz sobie powalczyć.
To poczekaj, bo tylko jeszcze chwilkę Starliego sobie na expie. Bo chodzi o to, że go się strasznie szybko expi i ten.
Ała.
I widzę w pobliżu dużo.
Dobra, dobra, nie, ale może we dwójkę poekspić. Ty, jaki umarłem i wyspa dusz tutaj jest.
Dobra.
I tutaj takie ala piekło to jest. Takie ala piekło to wygląda jak piekło.
Co to jest Grass Mail w ogóle?
Uuu! Uuu, nawet fajne Pokemony tu są. Nawet fajne Pokemony.
Ja
Ty, tutaj są mroczne Pokemony. Typy Pokemonów, duchy albo czy po prostu mroczne. To jest fajne, bo one no mają fajne ataki po prostu, ja lubię. Znaczy, niektórzy nie lubią tego typu Pokemonów, niektórzy lubią i tak to wygląda niestety, ale ja ogólnie no mi tam... O, Ała, ała, ała.
Kiedyś niedługo będę ewoluował tego Pokemona, bo naprawdę ma już 11. poziom, a na początku tego odcinka miał 8.
3, 33 czy 10 level. Dobra, no to tutaj.
Kurde.
Bug Bite. Dobra, wiem, czym go mogę bić.
To ja będę wracał do bazy na chwilę, żeby do Ender Chestów sobie włożyć te.
Dobra, dobra.
I wtedy możemy sobie powalczyć. Ja już nie mam Ender Chesta, przez co nie mam gdzie wkładać rzeczy. Wiesz może, gdzie może jeszcze wkładać rzeczy niepotrzebne? Czy ja po prostu wyrzucać?
Nie no, może to... Nie, tam chcesz.
Nie no, będę je po prostu wyrzucał jakieś niepotrzebne. Dobra, to walczymy? To na tej arence?
Nie, nie, bo nie, poczekaj, poczekaj.
A nie, bo ja muszę jeszcze uzdrowić swoje poksy.
Dobra, to będę używać.
A uzdrawiać można tylko 6 naraz poksów.
No tak.
Tak, i potem... A no nie, bo w sumie można mieć tylko 6 tych, ale jestem głupi. To walczymy?
Znaczy, poczekaj, bo łapię Pokemona.
O, ktoś ewoluuje Lucario.
Nic się nie chce. O, lubię Lucario. To mój ulubiony Pokemon.
O.
Dobra.
Ktoś Blastoise także ewoluuje.
Poczekaj, już idę. Jestem na spawnie.
Dobra.
No i też walką zakończymy.
Dobra, widzę cię tutaj. Ej, skąd masz ten młotek?
Co? Po zabiciu takiego Pokemona tam. Ale tak z łapki.
Aha.
Dobra, no to bij. A może zasada bitwy.
Aha, zasady Pokebitwy.
<laughs>
Minimum level poksów włączone.
Czas na turę, ten.
Pełne zdrowie. Jak? Dobra. Jak zaakceptować? Dobra, nie no, odrzucę po prostu.
Dobra, nie, nie, dobra, poczekaj.
To odrzuć na mojego Starly. A nie, mój Starly się nie uzdrowił, poczekaj.
Czekaj, daj mi chwilę.
A w sumie czasami są te lagi, że ci pokazuje, że jest uleczony na maksa, a tak naprawdę. Jakim... Co? Tutaj shiny Pokémon jest.
Tak?
No, był. Jak będziesz chciał, to możemy kiedyś się tradenąć. No, dobra, to ty rzucasz.
Dobra, dobra, teraz mam już fulla.
Rzucaj.
Dobra. Dobra. No rzeczywiście ten. No i nie trafiłeś. Dobra. Aha, ty masz 6 tych.
No.
Ej, czy ja cię tym wykończę? No to nieźle cię wykończyłem.
Niech będzie to. O, teraz już tak nie... Mój Pokémon nie jest taki słabiutki.
Proszę, żebym cię w tej chwili pokonał, naprawdę. No nie, nic ci chyba nie zadałem.
No, Pokémon będzie mi potrzebny później. No, zadaj mi tam coś.
Aha, nie, dobra. Aha, bo ty zamieniłeś. To robimy... O. Najlepsze, ale cię rozwalam. Co robi? Ty, ale cię niszczę. Dobra, dokończę cię, wykończam cię. No nie, naprawdę, ale tego kolejnego ci wykończę ci. No zadałem ci troszeczkę. Ale mi ten... Ty, ale obie Pokemony mają loa. Jenyś, no jak? Ty masz takiego loa.
O, 17 level, dzięki. <laughs>
<laughs> Jenyś, jak tak można? Proszę. Jak ty to robisz?
A ci rozwaliłem tego ptaka? Tamtego?
O, poison, poison. Ej, no co ty robisz?
Po prostu robię ten sam atak, bo jest taki potężny.
Tylko że przecież on jest tak dobry, że on każdego wali na hita.
Nie, i teraz kto pierwszy atakuje? Okej, 18. O, mam 16. O, mam ewolucję. Trico.
Ty, ale co to było? Ty każdego mojego miałeś na hita. Jaki ty miałeś typ Pokemona?
Wodny.
Ja chyba nie mam żadnego wodnego.
No, a on jest super efektywny między innymi na ten, na ognisty, na ognisty, na ognisty.
Jest odporny na... Jest... Aha, on...
Znaczy jest super efektywny na ognisty. Rozumiesz?
Aha. Kurde, ale tak tego żałuję.
O!
Dobra.
Dobra, Guardian, quick attack, atak ręka, ochroni siebie i przyjaciół.
O, poziom 12 mam. Ja niedługo będę miał ewolucję Starliego.
Dobra. Ale duży ten Pokémon teraz.
Jak on wygląda?
Nie no, według mnie fajnie.
Z tyłu tak strasznie dziwnie wygląda.
A on idzie za mną?
Ej, spróbuję... Ej, moje są próby tego, Herdiera. Plecak, Pokeball, Great Ball. Muszę go ten... Dobra.
Chyba tutaj sobie schowam tego Pokemona. Tutaj tamtego.
Dobra, to jakoś...
I teraz kogo expić? Chyba Odisha.
Ej, kto jest dobry na Herdiera?
A znaczy on jest normalny. A więc walczące są dobre.
Ktokolwiek?
A resztę to nie pamiętam. Weź sobie czasami na poki.
Dobra, muszę go obić. No nie, on wszystkich moich ma na hita, więc chyba muszę latającego wziąć.
Dobra. Chyba koniec tego odcinka. To Mordzi sobie tutaj walczy.
Oglądaj moją walkę.
A, on ewoluował.
Nie, jeszcze nie. Kurde, ciągle wychodzi z tego. Muszę, żeby teraz to wyszło.
Dobra, a więc w trakcie tej walki, emocjonującej walki, w ogóle mogę sobie F10 mogę sobie kliknąć i sobie oglądać YouTube.
Przecież ja będę z nim się walił 2 lata.
Dobra, a więc w trakcie tej walki będziemy się żegnać. A więc, no.
Ty proszę, nie, dokończmy tą walkę, czy go wezmę.
Żegnam.
Proszę, żeby się udało. Poziom 24. No nie, wyszedł z bola, naprawdę. To jeszcze troszeczkę go obiję.
Ty, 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 ty.
Ale nie, no, mój atak był... O nie, nie, to będzie ostatnia szansa chyba.
A ja będę <laughs> chyba chciał się strajdować o tego Pokemona.
Nie, nie dam ci za nic. Bo jest pieskiem bardzo fajnym.
Nawet za shiny go.
Przecież czym się różni Shiny od tego?
Tego, że fajnie wygląda.
O. O, wow. Ja będę rozpaczliwe działania, żeby go ten... Nie patrzę się.
A to jest takie trochę smutne. O, jest. Udało się.
Jest!
Dobra, a więc weź się w końcu przywitaj, pożegnaj z widzami.
24 poziom. No to pa, nara.
No, nara, nara, nara.
Nara, nara, nara.